Stać! Policja! Ale natychmiast! Czego pan ode mnie chce? Jechałeś za szybko. Za to dostaniesz ode mnie mandat. O, mandat! I prawdopodobnie stracisz twoje prawo jazdy. O nie, Minionek musi jeździć, musi jeździć i to szybko. Musi jeździć i to szybko? Zabiorę ci prawo jazdy na całe twoje życie. O nie, o nie, proszę, chyba muszę uciekać. Stój, bo jeszcze na dodatek pójdziesz do więzienia. O nie, o nie, panie policjancie, bardzo, bardzo przepraszam. Nie, na pewno nie. Nie przyjmuję twoich przeprosin. Oddawaj twoje prawo jazdy. O nie. O, mam pomysł. <laughs> Mam dla pana niespodziankę. O, pan policjant lubi niespodzianki. A jaką? Jaką? No mów, mówże. Mam jajko niespodziankę dla pana. Proszę poczekać. No to ja już sobie jadę. O, ciekawe, co znajdę w niej w środku. Od tego jestem ja. Otworzymy jajko i się upewnimy, co znajdziemy w środku. Au, proszę, proszę. Czekolada. To jest najlepsza czekolada na świecie. Tak samo jak pudding, to znaczy budyń Paula jest najlepszym budyniem, to ta czekolada jest dla mnie najlepszą czekoladą na świecie. Dobrze, zobaczymy, jaką zabawkę znajdziemy. Wygląda mi to na jakiegoś słonika. Jest i słonik. Prrr, prrr, słodki słonik. Trzeba zbudować tego słonika pierw. Ding, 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 dung. Ding, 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 dung. Ding, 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 dong. Prrr, jestem słonik. <laughs> Prrr. <laughs> Do widzenia. <laughs> Jutro się widzimy. <laughs> O nie, ten policjant tam jest. Poczekaj, teraz to ci na pewno tego nie daruję.